Hej, w tym filmiku pokażę wam moją kolekcję koni schleich. Zaczynajmy. I twarzyczków też. To tak, konie nie są ustawione w kolejności, jakiej dostałam. dwadzieścia cztery mam koniki, a razem wszystkich szlejków mam trzydzieści. I bardzo się z tego powodu cieszę. Pierwszym koniem jest to ogierek Kamarsz. Jest przesłodki, ma na imię Max. Żartuję, ma na imię Hugo. Przepraszam, pomyłka. Mamy ogiera rasy Pinto Rio. Ogiera rasy Tinker Olimp. Ogiera rasy trakeńskiej Cappuccino. Jest prześliczny, jak wszystkie konie moim zdaniem. Następnie mamy ogiera Tennessee Walking Horse. Ma na imię Frugo. Teraz klacz trakeńska Fanta. Zja. Klacz lipicańska Indii. Długo się zastanawiałam nad jej imieniem. Mamy teraz klacz fryzyjską Fri-, Frika. Frika. Oj, przepraszam. Konik. Czekajcie. Kolejny mamy klacz arabską Grację. Oj, Grację. Jezus. Kolejnie mamy klacz andaluzyjską Andalę. O Jezu, nie umiem kłaść koni tak prosto. Przepraszam. Klacz rasy, klacz rasy Pinto Łatka. Klacz rasy Klamstruper yy, Wichura. Przepraszam, że tak cały czas. Klacz rasy fryzyjskiej Fryzia. Teraz klacz hanowerska Scarlett, mój pierwszy konik. Schleich. I w ogóle mój pierwszy schleich. Teraz mamy klacz rasy Haflinger. Ma na imię Różyczka. Z tego powodu tych różyczek tutaj. Tutaj mamy klacz rasy islandzkiej Kasztanka.
Tutaj mamy klacz rasy Phil i dla niej nie mam zbytnio imienia. Piszcie w komentarzach dla niej imię. Mam zeberkę. Ma na imię Zibi. Źrebaczka. Źreba, roczniak rasy mm, Tennessee Walking Horse Bambino. Źrebaczek rasy Tinker Lulu. Źrebaczek rasy lipcańskiej mm, tam. Yy, Viva. Źrebaczek rasy Auchatekińskiej Rok. A to myślę tak. Rok. Yy, wałaszek rasy Falabella cy, Cynamon. Źrebaczek rasy Falabella Gwiazdka. A gwiazdeczka. Yy, mamy klacz rasy Falabella, to jest cytryna. Cytrynka, cytryna, cytrynka. Teraz pieski. No, zwierzaki. Tutaj mamy mojego pierwszego pieska Schleich, w ogóle zwierzaka ze Schleichów. To jest Saba. Zapomniałam tylko rasy. To jest Saba. Przesłodka bardzo. Słodka. Tutaj mamy małego Berna, e, psa pasterskiego, to jest Bernardynka. E, psa pasterskiego Miko. Miko, nie Mika, tylko Miko. To jest chłopczyk. Mamy suczkę rasy wilka, czy tam, nie wiem, husky. I ma ona na imię Sonia. I to jest kolekta, bo kupiłam ją na wycieczce. Mamy goldenkę, suczkę rasy Golden Retriever Nelly. I ten tygrys zimowy, czy jak on tam ma. I to jest Plum. Plum, Blum, Plum. Każdy na nią inaczej mówi. Naprawdę ma na imię Plum, a wszyscy na nią mówią Blum. No więc zostało Blum. Więc to jest moja cała kolekcja koni Schleich i zwierzaczków. W kolejnym odcinku będzie moja stajnia koni Schleich. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie mój kanał. Pa!